Generalnie dzisiaj jest klimat typowo berliński, tego w mieście nie ma. Każdy w tej chwili coś robi dla, dla, dla tego miasta. Każdy coś może znaleźć dla siebie. Są różne imprezy, to w tej chwili to wkracza na poziom czegoś kulturalnego. Ludzie mają coraz większą świadomość, chcą w tym uczestniczyć. Idziemy troszkę w zachód. E, ludzie trzydziestoletni, którzy już pracują, mają dzieci, generalnie, generalnie mogą sobie pozwolić raz na jakiś czas wyjść i oni oczekują e, tego, że, że będzie się coś działo.
Yeah, my name is Oliver Deutschmann. I'm a D J and producer from Berlin. I played here last year, uh, last year already one time in the Boom Bar. Was um, already a nice, nice experience and a good party last year. I really loved it. So.